Hej, siemaneczko ludzie, tu wasz Kichalik jeden, a to kolejny vlog informacyjny. Słuchajcie, odpaliłem Battlefielda trzeciego, udało mi się w końcu. Um, eh, zapomniałem. Um, odpaliłem Battlefielda trzeciego i słuchajcie, wraca seria, wraca seria z tego. E, nagram jak tylko mój internet szanowny będzie w stanie ogarnąć się, bo niestety, ale mam um, z nim problemy. Czyli czym to się objawia? Tym, że na przykład na TeamSpeaku mam po dwieście trzysta pingu, jakość jest pff, tragiczna, spadki pakietów po pięćdziesiąt, co nie jest wcale takie dobre. Co tam jeszcze było? Czekajcie. Ping. No i w grach. Kolejną rzeczą są gry, na przykład właśnie Battlefield y, wspomniany, e, który no niestety, ale na byle który serwer jaki wejdę, ping skacze mi do pięciuset, nie stówy, bo przy stówie jeszcze bym mógł grać, ale do pięciuset, co jest czymś niepojętym, przynajmniej dla mnie. E, a jak odpaliłem Battlefielda? Słuchajcie, głupi byłem, bo zamiast ściągać, um, zamiast pobierać e, sterowniki ze strony producenta um, do kart graficznych laptopowych, czyli mobile, przenośnych tych, to ja idiota ściągałem do um, stacjonarnych. Można? Można. E, I odpaliłem, dostałem, bo napisałem do Electronic Arts i oni mi tam przysłali link. E, I się udało. Odpaliłem mm, po instalacji. Oczywiście miałem przy, w ogóle, co dla mnie jest niepojętym, przy instalacji sterowników um, blue screeny dwa razy. Dwa razy. Blue screen. Ale dobra, mniejsza o większość poszło. Udało się, odpaliłem i działa. E, tylko teraz jest kwestia tego, że ja muszę poczekać, aż mi, że tak powiem, się internet uspokoi. Jest weekend, jest sobota, jest gorąco. E, ja oczywiście mam, jak możecie zobaczyć, trochę jaśniej w pokoju, no bo tak jak poprzednio miałem wszystkie rolety zasłonięte, czyli miałem po prostu zielono w pokoju. Ja miałem cały pokój zielony. Um, więc to Battlefield wraca. Wraca Battlefield i, i on się będzie pojawiał, myślę, no nie wiem, co drugi dzień. Tak na zmianę będę go nagrywał z kodem. No w sumie powinienem już niedługo skończyć koda Black Opsa jeden, bo jego zostało chyba, nie wiem, z jakieś moje piętnaście minut czy dziesięć odcinka, no to to jest jakieś, ja wiem, Prr, powiedzmy, no tam widziałem dwie misje, no to dwie misje. No to całkiem dobrze będzie. Także wracamy pełną parą do Battlefielda trzeciego, czyli Pole Bitwy wraca do gry. Także jeżeli wam się podobało, to oceniajcie, trzymajcie się i na razie.